Jeśli nie wiesz, jaki masz typ cery, a chciałabyś się dowiedzieć, zostań koniecznie ze mną, dlatego że dziś zdradzę Ci domowy sposób, w jaki sposób sprawdzić, jaki masz rodzaj cery oraz jakie kosmetyki pielęgnacyjne zacząć do siebie dobierać. I również pokażę Ci w dzisiejszym filmie kosmetyki pielęgnacyjne i kolorowe, jakich używam i które mogę Ci z całego serca polecić. I oczywiście co? Zostań ze mną, zasubskrybuj mój kanał, zapraszam Cię serdecznie. Ja mam na imię Agnieszka, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i pomagam kobietom dobrze czuć się w ubraniach, które na sobie noszą, pomagam w przeglądach szafy czy też zakupach. Natomiast również jestem wizażystką i z zawodu kosmetyczką, dlatego dzisiaj wykorzystam swoją wiedzę kosmetyczną, dlatego żeby pomóc Tobie zacząć dobierać odpowiednie kosmetyki. No to co? Zaczynajmy! Mam już tutaj u siebie na stoliku przygotowane kosmetyki, które za chwileczkę Wam będę pokazywała. Natomiast najpierw powiem Wam więcej o kosmetyce, dlatego że będą to dla Was, myślę, istotne informacje ze względu na to, w jaki sposób będziecie pielęgnowały swoją cerę i w jaki sposób właśnie będziecie dobierały dla siebie odpowiednie kosmetyki. I kosmetykę dzielimy na pielęgnacyjną, gdzie tutaj właśnie pielęgnujemy nasze ciało i naszą cerę, dlatego że skórę na twarzy nazywamy też cerą i pielęgnujemy ją po to, żeby ona oczywiście jak najdłużej miała blask, świeżość i posłużyła nam tutaj naszą młodością. Druga część kosmetyki to jest kosmetyka lecznicza, gdzie tutaj stosujemy bardziej takie intensywnie działające kosmetyki lecznicze, najczęściej robione w aptece i tutaj stosujemy je po to, żeby te różne choroby skórne wyleczyć. I trzecia kosmetyka to jest pielęgnacyjna, upiększająca, czyli kosmetyki kolorowe, gdzie wykonujemy nimi makijaż. No i teraz pewnie też zapytacie, w jaki sposób dobierać dla siebie kosmetyki, żebym ja wiedziała, że jest po prostu dla mnie odpowiedni. I teraz Wam powiem, jakie mamy rodzaje cery i w jaki sposób też sprzedam Wam taki trik na domowy sposób na sprawdzenie, jakim Ty jesteś rodzajem cery, jaki masz typ cery, ok? Zacznijmy od typów cery. Pierwszy typ to jest typ cery normalnej. Ale powiem Wam, że typ cery normalnej teraz to już jest bardzo rzadko spotykany. Ja tak naprawdę teraz już nie przypominam sobie, kiedy ostatnio spotkałam cerę normalną, żeby ktoś miał po prostu cerę normalną. Najczęściej z taką cerą rodzą się dzieci i później w czasie gdzieś Kiedy to życie biegnie, po prostu ta cera przekształca się na inną, albo suchą, albo mieszaną, czy też tłustą, wrażliwą, tak? I ona później ewoluuje. I tutaj przy cerze normalnej tak naprawdę nie musimy używać jakichś mocno intensywnych kosmetyków, wystarczy taka zapobiegawcza pielęgnacja. Następnie cera sucha. Ja jestem posiadaczką takiej cery, więc bardzo dobrze wiem, jak to jest mieć cerę suchą. Jeśli Ty masz cerę suchą, daj mi znać również w komentarzu i daj znać też, jak ją pielęgnujesz. Powodem nabytej cery suchej może być na przykład zła po prostu pielęgnacja, kiedy źle dobierasz kosmetyki do nie Twojego typu cery, możesz tą cerę sobie po prostu zniszczyć. I najczęściej cera sucha się łuszczy. Ja mam ten problem, że w ciągu dnia wielokrotnie mam potrzebę smarowania okolic mojego nosa, tutaj czasami też okolic ust, kremem, <laughs> dlatego że czuję, że ona jest bardzo wysuszona. Nawet ten krem nakładam na makijaż i on od razu po prostu w mgnieniu oka znika, <laughs> także go za chwilę i tak nie widać, tak jakbym nic nie nakładała. I w tych miejscach po prostu cera mi się najbardziej łuszczy i cera sucha też jest podatna bardzo szybko na takie uszkodzenia, tak? Czyli tutaj gdzieś się dotknę, na przykład tu można zobaczyć moje spotkanie wczoraj z Tarką, <laughs> gdzie wystarczyło tylko, że trochę zahaczyłam i już po prostu mam mocno widoczny, uszkodzony naskórek. I tutaj też chcę Wam powiedzieć o takim micie. I teraz słuchajcie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Często spotykam się z kobietami, które mówią, że mają bardzo, bardzo suchą cerę, dlatego potrzebują nawilżenia, tylko nawilżenia i po prostu wszystko, co nawilżające, nakładają na siebie. I to jest tak naprawdę mit. Dlaczego? No i teraz zapytasz, ok, Agnieszka, no przecież cera sucha potrzebuje nawilżenia, tak? Tylko jakby potrzebuje się nawilżać i to jest główna jej potrzeba. No nie zgodzę się z tym. Nie zgadzam się z tym. Wykorzystuję tutaj, słuchajcie, teraz wiadomości z mojej edukacji szkolnej jako kosmetyczki. Cera sucha oczywiście potrzebuje też nawilżenia i tak naprawdę każda cera, bez względu na jej rodzaj, potrzebuje tego nawilżenia. Innego, ale potrzebuje nawilżenia, ok? A cera sucha przede wszystkim potrzebuje natłuszczenia. Czyli jeśli masz cerę suchą, potrzebujesz natłuszczenia i nawilżenia. Tutaj muszą być połączone te dwie role kosmetyków, które które właśnie się nawzajem uzupełniają. Dlatego, że jeśli będziesz tylko ciągle nawilżała, no raczej nie będzie fajnego efektu, nie wyleczysz tej suchości skóry, nie pomożesz sobie, tak? A jeśli zaczniesz stosować kosmetyki, czyli na przykład kremy półtłuste albo tłuste, to już ten problem zacznie znikać, a na pewno będzie to bardzo pomocne Twojej skórze i będzie Ci ona wdzięczna. Następnym rodzajem cery to jest cera tłusta. I ta cera jest wrodzona, tak, że my po prostu rodzimy się z taką cerą i najczęściej ona się błyszczy na całej powierzchni, tak, gdzie wtedy, kiedy umyjemy twarz, bardzo szybko zaczynamy się świecić i jest to mocno widoczne i tak naprawdę też najprawdopodobniej, nie wiem, bo nie mam tego problemu, jeśli masz cerę tłustą, to będziesz wiedziała o tym, że czuć taką wilgotność na swojej cerze, czy też czasami jak ręce się pocą niektórym osobom, no to też jakby to <laughs> już nie jest skóra twarzy, nie jest cera, natomiast to się po prostu czuje. Mam takie wiadomości od kobiet, które właśnie miały cerę tłustą, że jest po prostu to wyczuwalne. I tutaj jest ważne to w pielęgnacji, że jeśli masz cerę tłustą, to przede wszystkim ją nawilżasz. Natomiast bardzo ważna rzecz, nawilżasz ją kremami nawilżającymi oczywiście, ale w formie żelu. Nie takiego, wiecie, kremu płynnego, ale w formie żelu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy ten krem bardzo szybko się wchłania, nie masz takiego poczucia, że ta cera jest cały czas tłusta, nawet po tym kremie, kiedy Ty chcesz się właśnie tej tłustości i nabłyszczenia pozbyć, tak? Czyli kremy nawilżające przede wszystkim po prostu w żelu, takie, które się bardzo szybko wchłaniają. To Ci polecam. I kolejna cera, czwarta, już ostatnia, to jest cera mieszana. I ona jest najtrudniejsza w pielęgnacji tak naprawdę, bo najczęściej jest tak, że ta sfera czoła i tutaj nosa i brody, czyli sfera T, jest tłusta, a policzki są suche. I tak naprawdę powinna się traktować jako cerę i mieszaną, i suchą, i tłustą, i suchą, tak? Czyli na te partie, gdzie jest przesuszona, jest sucha, nakładać kremy natłuszczające lub mocno nawilżające na zmianę, a na partię, gdzie ona się bardziej tłuszczy i świeci, jest bardziej tłusta, to tutaj nakładamy tylko kremy nawilżające, bardzo takie delikatne w żelu, które się bardzo szybko wchłaniają. Ok? No dobra, i teraz powiesz, ok Agnieszka, ja nie wiem, jakim jestem typem cery i jak ja mam to sprawdzić. I teraz właśnie, uwaga, sprzedam Ci taki trik, w jaki sposób domowy możesz sprawdzić, jaki masz swój typ cery. Oczywiście Pomyśl sobie o tym, jak Twoja cera w ciągu dnia się też zachowuje, na zasadzie, wiesz, przeprowadzonego samą ze sobą takiego wywiadu, tak? Czy zauważyłaś, że ona się szybko na przykład błyszczy w ciągu dnia? Jeśli tak, to w jakich miejscach? Przeanalizuj, przemyśl sobie to, zwróć na to uwagę. Jeśli wcześniej nie zwracałaś, to zrób to już teraz. Daj sobie czas na to jeden dzień, żeby zobaczyć, jak Twoja cera się po prostu w ciągu dnia też zachowuje, żebyś miała tego świadomość. Natomiast, co zrobić, żeby sprawdzić swój typ cery? Najpierw myjesz swoją twarz. I po umyciu twarzy nie nakładasz kompletnie niczego i nic nie używasz. Żadnych kremów, żadnych toników, płynów micelarnych, kompletnie nic. Czekasz po umyciu twarzy około 20 minut do pół godziny. Bierzesz sobie chusteczkę higieniczną i chusteczka składa się z takich najczęściej kilku warstw. Tą jedną warstwę sobie odrywasz, taką tą, wiecie, najbardziej tą cienką resztę zostawiasz i tą jedną cienką warstwę po tych 20 minutach, pół godziny przykładasz do twarzy tak, żeby ją podotykać. Ale nie, że wiecie, tak dotykacie, tylko po prostu kładziecie na twarz i próbujecie wygładzić tą chustkę i później zabieracie ją ze swojej twarzy i oglądacie, gdzie, w których miejscach ona się najbardziej błyszczy, tak? Znaczy się błyszczy. Będzie, jeśli Twoja cera jest tłusta, to będzie taki odciśnięty, wiecie, jakieś kółeczko natłuszczone albo coś, po prostu warstwa tłuszczu tu gdzieś zostanie lub na nosie czy brodzie i wtedy będziesz wiedziała, jaki masz rodzaj cery. Jeśli to będzie po prostu T, no to będzie cera mieszana. Jeśli nic, to wiadomo, że masz cerę suchą. I cera sucha przy tym eksperymencie, przy tym zadaniu właśnie, najczęściej będziesz czuła coś takiego, że będziesz miała potrzebę jak najszybciej posmarowania swojej twarzy, bo nie będziesz mogła wytrzymać. Będziesz czuła takie ściągnięcie i ogromną potrzebę po prostu nałożenia kremu, czy po prostu zmoczenia ją, <laughs> nawilżenia, tak? I to będzie cera sucha, jeśli nic po prostu się nie odbije na Twojej chusteczce. Ok? No dobra, dajcie też znać po wykonaniu tego testu, jak Wam ten test poszedł, bo już jestem ciekawa, czy dałyście sobie z tym radę i jeśli tak, to napiszcie, jaki macie typ cery, żebyście teraz już wiedziały, jakie dobierać dla siebie kosmetyki. Super rozwiązanie, prawda? Ok, no to co? Lecimy z kosmetykami, bo pewnie już jesteście zniecierpliwione. No dobra. Zaczniemy od pielęgnacji, czyli kosmetyków pielęgnacyjnych, jakich ja używam na co dzień i które ja Wam mogę też polecić. Zacznę od żelu do mycia twarzy.
To jest żel z Bilendy, oczywiście do cery suchej i takiej odwodnionej. Ma bardzo przyjemny zapach i konsystencję, jak możecie zobaczyć, tutaj też chyba trochę widać, to jest taka konsystencja żelowa, czyli to jest taki żel do mycia twarzy. I powiem Wam, że po tym żelu mam uczucie takiej świeżości i poczucie, że ta twarz naprawdę jest bardzo fajnie umyta. Wszystko jest czyste, nawet jeśli mam też, wiecie, nałożony oczywiście makijaż, bo nie zmywam wcześniej makijażu, nie robię demakijażu, tylko ja po prostu od razu myję twarz tym żelem i jest czysta, także mogę go Wam polecić. Ok, dalej, bardzo ciekawa rzecz i to jest w ogóle rewelacyjne, to jest czyścik do twarzy. Pokażę Wam też opakowanie Face Glow, czyścik do demakijażu. Ja, słuchajcie, natrafiłam na to, w zasadzie też otrzymałam to w prezencie od mojej klientki, która zajmuje się właśnie sprzedażą takich czyścików do twarzy od Agnieszki. Ja, słuchajcie, bardzo często mam klientki Agnieszki. <laughs> To coś znaczy. Natomiast to, co chciałam Wam powiedzieć, to jest taki czyścik do twarzy ze srebrem. I tak naprawdę, kiedy używacie tego czyścika, jego wystarczy tylko delikatnie zmoczyć i całą twarz sobie nawet z makijażem, czy też z makijażem oczu po prostu przetrzeć i będzie czyściutka. Ona jest ze srebrem, także tego czyścika <laughs> tak naprawdę tym czyścikiem możecie zastąpić nawet ten płyn, czy wszystkie inne płyny, jeśli korzystacie tylko z tego, pięknie Wam wyczyści twarz i oczyści cerę. Także polecam i też do tych kosmetyków, o których tutaj mówię, niektórych, i tutaj do Agnieszki, która się tym zajmuje, też dam kontakt, jeśli będziecie chciały sobie wypróbować. Ja jestem z tego bardzo zadowolona, także Wam mogę polecić, bo kiedyś też to już, słuchajcie, gdzieś tam widziałam, natomiast nie używałam tego wcześniej. Agnieszka podczas wizyty, kiedy właśnie pracowałyśmy u niej nad jej szafą, też mi później to pokazała i właśnie powiedziała o tym, że sama też to stosuje. I ja mówię, no to super, świetnie, wypróbuję sobie. No i powiem Wam, że to jest kapitalna rzecz, także polecam Wam serdecznie.
Następna rzecz, którą uwielbiam, która po prostu robi świetną robotę do mojej suchej cery, to jest krem z Mary Kay. <laughs> I to słuchajcie, z tym kremem też jest kolejna historia, dlatego że ten krem też mi poleciła kolejna moja klientka, jak i również kursantka, dlatego że i też Agnieszka, <laughs> słuchajcie, Agnieszki są po prostu the best. <laughs> Oczywiście żartuję, wszystkie moje klientki są cudowne. Natomiast Agnieszka też ukończyła mój pełny program zmiany wizerunku, jak i również ukończyła kurs dla osobistych stylistek, także pracuje również teraz jako osobista stylistka i zajmuje się właśnie też pielęgnacją i dobieraniem właśnie kosmetyków dla kobiet. A Ty, jeśli również masz ochotę ukończyć szkolenie dla osobistych stylistek, napisz do mnie w komentarzu lub umów się na konsultację bezpłatną, do której link również znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, słuchajcie, wracając do rewelacyjnego kosmetyku, kremu. Ja po prostu, jak użyłam pierwszy raz ten krem, aż muszę go sobie powąchać. On ma taki, słuchajcie, taki mleczny, delikatny zapach. Pomimo tego, że on jest niby bezzapachowy, to, bo już mam resztkę, po prostu go bardzo oszczędzam, dlatego że ja go nadużywam, tak? Jeśli kosmetyków można nadużywać, to ja nadużywam ten krem. <laughs> Ja go po prostu uwielbiam. Ja go wypróbowałam raz i od razu wiedziałam, że ten krem po prostu muszę mieć, tak? I to już jest drugi słoiczek tego kremu. Ja dosyć szybko go po prostu zużywam. Natomiast dla cery suchej jest rewelacyjny. Pięknie nawilża skórę i natłuszcza przede wszystkim. Jeśli masz suchą cerę i nie lubisz takiego, wiecie, no, mocnego natłuszczenia w ciągu dnia, to fajnie jest go posmarować sobie nim twarz na noc, po prostu po kąpieli i sprawa jest załatwiona, dlatego że do rana już po prostu on znika. Co fajnego ma w sobie, to to, że jest też świetnym kremem rozświetlającym, czyli dodaje takiej promienności twarzy, dlatego że on ma w sobie takie, wiecie, złociste, mieniące się drobinki, co ja też bardzo, bardzo lubię, bo też sama stosuję taki delikatny makijaż, wiecie, świetlisty i też po prostu taki preferuję. Dlatego jest rewelacyjny, jeśli macie ochotę, też polecam Wam go spróbować. Kolejna rzecz, też z Mary Kay, też polecona właśnie od Agnieszki, to jest taki olejek naturalny z olejem Arganowym, 100%. Oczywiście, słuchajcie, ja go używam w taki sposób. Najlepiej użyć taki olejek, w ogóle każdy olejek, na wilgotną cerę, czyli nie wycierać twarzy mocno do sucha, tylko tak ją podotykać delikatnie ręcznikiem, żeby ona była lekko wilgotna i na to nałożyć ten olejek. Dlaczego? Dlatego, że to pozwoli wejść do jeszcze głębszych warstw skóry temu kosmetykowi. Także polecam Wam to wypróbować. I ja najczęściej po kąpieli smaruję sobie twarz, szyję, dekolt właśnie tym olejkiem i po kilku minutach stosuję krem. Ok? Kolejna rzecz to jest taki balsam do ust z Catrice. Ja go dopiero kupiłam, także dopiero zaczęłam go stosować i będę pewnie więcej mogła o nim powiedzieć za jakiś czas, zobaczymy. Ja też, słuchajcie, natomiast używam bardzo często na zmianę z masłem kakaowym kremu nagietkowego, dlatego że one są też półtłuste i bardzo fajnie nawilżają moją twarz. I tego kremu właśnie w ciągu dnia też używam na przykład na właśnie tutaj suchość mojego nosa. Także polecam. No i kolejna bardzo, bardzo fajna, rewelacyjna rzecz do pielęgnacji to jest taki zestaw też z Mary Kay do rąk. Tutaj startujemy z tym, że najpierw smarujemy kremem takim bardzo tłustym, coś jak wazelina on jest. I taki ma też, słuchajcie, zapach. Wazelinowy. Troszeczkę kremu tego smarujemy na dłonie, bo to jest zabieg taki bardzo fajny na dłonie, złuszczający, tak? I kiedy już posmarujemy sobie tym kremikiem natłuszczającym, na to dajemy sobie pompkę czy dwie pompki takiego peelingu do rąk i peelingujemy przez 2-3 minuty. Potem zmywamy i nakładamy taki cytrusowy krem. On też właśnie bardzo ładnie cytrynowo pachnie. I to jest rewelacyjne, że po tym ma się uczucie bardzo świeżej cery, odświeżonej, odnowionej takiej. I ja powiem Wam, że nie tylko używam to do rąk, ale i również do całego ciała. Także to też Wam mogę serdecznie polecić. Dobra, lecimy, słuchajcie, dalej z kosmetykami upiększającymi, czyli kolorowymi, jakich ja używam i co Wam mogę polecić. Tak się rozgadałam z kosmetykami pielęgnacyjnymi w pierwszej części, że nie chcę, żeby ten film też trwał, słuchajcie, nie wiadomo ile i już Wam pokazuję. Pierwszy kosmetyk to jest również z Mary Kay, o tak Wam pokażę. To jest taki korektor, którego ja używam, dlatego że on jest bardzo kryjący, rewelacyjny. Mogę też Wam go polecić. I też napiszę tutaj Wam w komentarzu, jaki to jest dokładnie kolor, tak żebyście wiedziały, mogły sobie to sprawdzić. Następnie stosuję tutaj True Match, mój ostatnio ulubiony podkład. To jest kolor 3D łamane na W. Aczkolwiek oczywiście pamiętajcie o tym, że każdy rodzaj cery może mieć inny kolor, także musicie dobrać go do swojej cery. Najlepiej, kiedy próbujecie go dobrać, to wybierzcie się do sklepu bez makijażu, żebyście tu na twarzy, pamiętajcie, nie na nadgarstku, ani nigdzie indziej, ani gdzieś na, już nie powiem gdzie, <laughs> sprawdzać. Kiedyś nagrałam nawet taki film. Natomiast sprawdzamy zawsze podkład na twarzy. Tam, gdzie go nakładamy, tam sprawdzamy i tyle. Następnie używam, żeby zagruntować tutaj ten podkład, żeby mi jak najdłużej się przytrzymał, pudru z Tiande. To jest taki puder, który nie jest ani bardzo matujący, ani nabłyszczający. On jest taki gdzieś, wiecie, mniej więcej po środku. I dlatego ja go bardzo lubię, bo on nadaje cerze takiego blasku, świetlistości i nie matuje za bardzo. Tak? Taki naturalny blask jest cery po nim. Następnie używam kredkę z Wibo. I zobaczcie, to jest taki kolor bakłażanowy. Jest taki kolor bakłażanowy. Ja kiedyś stosowałam z Maca właśnie taki kolor bakłażanowy kredki do oczu. Natomiast potem nie mogłam go nigdzie dostać i znalazłam zamiennik z Wibo i jest rewelacyjny, także on będzie odpowiedni do każdego typu urody, bo to jest taki kolor neutralny, nie jest ani za ciemny, bo nie jest czarny, ani za jasny, nie ma żadnego koloru, jeśli nie lubisz, nie jest też szarym kolorem, gdzie po prostu można powiedzieć, że to jest kompletny brak koloru dla kogoś, jeśli tak uważasz, tak? To jest taki kolor bakłażanowy, on jest pomiędzy brązem, troszeczkę śliwką, taki bardzo, bardzo naturalny. Ja również go mam tutaj na sobie, na swoich powiekach, także wygląda bardzo fajnie i naturalnie. Ostatnio też zachwyciłam się maskarą nową z L'Oreala. Air Volume Mega Mascara i ona ma bardzo grubą szczotkę i rzęsy bardzo i pogrubia, i wydłuża.
Następnie już wiele razy polecałam to też pomadkę na Instagramie, bo często się pytałyście, co Ty, Aga, masz na ustach? I teraz też ją mam i ona jest prawie niewidoczna, bo to jest taki kolor, słuchajcie, ust. I to, co uwielbiam w tej pomadce, to pomimo tego, że jest kolor ust, jest bardzo delikatna. To jest Catrice kolor odcień 0,40 albo 0,30, czasami 0,20 używam, natomiast 0,40 najczęściej. I to jest, zobaczcie, taki kolor ust, bardzo, bardzo delikatny. I to, co uwielbiam w tej pomadce, to jest to, że ona właśnie ma w sobie nawilżenie. Ona ma w sobie kwas hialuronowy, co jest bardzo rzadko spotykane też w pomadkach i ja ją po prostu wynalazłam dlatego, żeby dodatkowo nawilżyła moje usta, czego ja też po prostu potrzebuję. Ok, no i co? I do brwi. Pudełko już jest bardzo zniszczone, słuchajcie, bo ja już długo używam Make-up Atelier Paris, kosmetyki dla wizażystów. Mam ich też mnóstwo jeszcze w swojej walizce od wykonywania właśnie też makijażów dla klientek, dlatego że też w moim pełnym programie zmiany wizerunku, gdzie przechodzimy przez wszystkie kroki, czyli odkrywanie stylu, szafę, zakupy ze mną, właśnie jest kolejnym też etapem nauka makijażu i najczęściej pracuję wtedy też na tych kosmetykach. I w ogóle długo, długo już, słuchajcie, też na nich pracuję, także mogę je też z czystym sercem polecić, jak i podkłady i w ogóle też większość kosmetyków wypróbowałam, także mogę polecać. To są kosmetyki specjalne dla wizażystów, także one się ani nie osypują, słuchajcie, trzymają się na twarzy tam, gdzie je po prostu położysz, jakbyś przykleiła, to tam po prostu jest. Natomiast tutaj też już mam trochę zniszczone, jak widzicie, bardzo zużyty. Kolor odcień brązu, który używam też na policzki, jak i do moich brwi. Ok, no i co, słuchajcie? To by było na wszystko, <laughs> to by było wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, jakie kosmetyki używacie, jakich możecie też polecić. Dajcie znać w komentarzu i też sprawdźcie oczywiście swoją cerę i dajcie mi znać, jak Wam poszedł test. I jeśli czujecie też, że potrzebujecie mojej pomocy, chciałybyście skorzystać z mojej pomocy też wizerunkowej, oczywiście serdecznie Was zapraszam do takiej rozmowy ze mną, do konsultacji bezpłatnej, podczas której będę mogła Cię poznać i znaleźć jak najlepsze rozwiązanie dla Ciebie. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, żebyście były na bieżąco, tak żebyście otrzymywały powiadomienia dzwoneczkiem, kliknijcie i co? No i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!